W tym materiale opowiem Ci, jak pracować z ludzkim organizmem, aby zwiększyć zakres ruchu w stawach, czyli zwiększyć jego mobilność. Po pierwsze, powinno się zdiagnozować przyczynę pogorszonej mobilności. Przeważnie wynika to z tego, że nie używamy ciała w pełnych jego zakresach, w pełnych zakresach jego pracy, albo tkwi się w jednej pozycji przez bardzo duży czas, co będzie powodować adaptację organizmu przez przykurczenie, rozciągnięcie lub osłabienie mięśni, a nawet torebek stawowych. Stopniowo wprowadzana aktywność fizyczna z zastosowaniem ćwiczeń wielostawowych, globalnych, złożonych, obciążające lub zmuszające ciało do pracy w pełnych zakresach ruchu będzie idealną bazą do osiągnięcia sprawności i zwiększenia mobilności organizmu. Co dalej? Wszelkiego rodzaju zabiegi fizjoterapeutyczne oraz bezpośrednia praca nad słabymi ogniwami. Co dalej? Wszelkiego rodzaju zabiegi fizjoterapeutyczne oraz bezpośrednia praca nad słabymi ogniwami naszego ciała. Do zdiagnozowania miejsc, gdzie występują ograniczone mobilności, posłużą testy funkcjonalne. Jeżeli zlokalizowaliśmy problem, możemy działać z nim pewnym schematem. Wyrolowanie przykurczonych mięśni działa na trzy sposoby. Poprzez rozluźnienie, dogrzanie i zaktywowanie. Niestety efekt będzie krótkotrwały, dlatego samym rolowaniem niewiele zdziałamy. Jeżeli polepszymy mobilność, powinniśmy nauczyć układ nerwowy, nauczyć układ nerwowo-mięśniowy działać w pełnym jego zakresie, działając lokalnie poprzez maksymalnie bezpieczne rozciągnięcie i skurcz, albo globalnie poprzez przećwiczenie tych wszystkich zakresów w ćwiczeniach wielostawowych, aktywujących także mięśnie pomocnicze, synergistyczne, a czasem i antagonistyczne. To drugie zdecydowanie lepiej się nada do lekkich i średnich przypadków, jak u sportowców. W ciężkim przypadku ograniczenia mobilności należy współpracować ze specjalistą, który pokieruje kończyną i zgodnie ze zasadą stopniowania trudności dobierze odpowiednie ćwiczenia. Bezruch to kolejny element, który będzie naszym wrogiem w dążeniu do poprawy mobilności. Tkwienie w jednej pozycji z punktu widzenia adaptacji procesów w ludzkim organizmie prowadzi do przyjmowania za neutralną poprzez mięśnie i tkanki włókniste pozycji przykurczonej, co w momencie złożonego ruchu będzie powodowało kompensację w elementach nieadaptowalnych, jak na przykład ruchomy kręgosłup. Natomiast częste zmienianie pozycji, nawet siedzącej, duża ilość ruchów i ćwiczeń powoduje, że organizm pozostaje gibki, sprężysty, wytrzymały i silny, a balans strukturalny działający na mięśnie jest wyrównany, więc kompensacje w wygięciu kręgosłupa, koślawieniu kolan albo zmniejszeniu ruchomości stawów po prostu nie występują. Na samym końcu regeneracja. Układ ruchu może być także przepracowany, pospinany i tkliwy. To też będzie limitować mobilność. Czasami, jeżeli zauważysz u siebie takie problemy, odpoczynek albo zmniejszenie intensywności i objętości treningowej może przynieść zadowalające efekty. Mięśnie bez bólu to możliwość ich pracy w pełnych zakresach.